Prezydent miasta Przemyśla oraz dyrektor Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Europark Wisłosan byli organizatorami konferencji gospodarczej, która odbyła się dwudziestego czwartego kwietnia w Krasiczynie. Podczas jej trwania podpisany został list intencyjny przez prezydenta miasta, dyrektora Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej oraz inne podmioty, które wyraziły gotowość i wsparcie dla działań związanych z utworzeniem klastra energetycznego pod nazwą Zielona Dolina Przemyśl. Głównym celem jest budowa konkurencyjnej sieci powiązań producentów, dostawców, ośrodków innowacji, usługodawców i zainteresowanych podmiotów dla szeroko rozumianego sektora energetycznego. O tym, czym jest klaster, mówi Robert Homa, prezydent miasta Przemyśla.
Jest to idea, ale ta idea zmaterializuje się w postaci konkretnego przedsięwzięcia, które docelowo będzie na przykład parkiem naukowo-technologicznym. Na razie są to hasła, ale tak jak nie jest dzisiaj jeszcze określona forma organizacyjna tego klastra, czy to będzie spółka, czy to będzie stowarzyszenie, jaka będzie forma prawna, nie przesądza o tym, że klaster powinien powstać jako zrzeszenie pewnych pomysłów, jako klaster idei, która przełoży się na współpracę instytucji, uczelni, przedsiębiorców i samorządów po to, żeby stworzyć dodatkowo nowe miejsca pracy.
Ta konferencja to kolejne wydarzenie oparte o założenia projektu inwestycyjnego realizowanego przy współpracy z Brittany Network Group, które jest uzupełnieniem działań z zakresu efektywnego wykorzystania alternatywnych źródeł energii i efektywności energetycznej w ochronie środowiska naturalnego. Warto wspomnieć, iż członkostwem w klastrze Zielona Dolina Przemyśl zainteresowane są firmy z Niemiec, między innymi Tandem Wind Power, E N trzy, M T U Onsite Energy. Konferencja była również doskonałą okazją do promocji terenów inwestycyjnych Przemyśla. O ich walorach mówił między innymi dyrektor Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej pan Marek Indyk.
Ten rejon przemyski ma na pewno, a mianowicie bliskość, bliskość granicy. Wcześniej czy później z rynkiem wschodnim, a konkretnie z Ukrainą, ta wymiana będzie musiała następować. Po uregulowaniu, po stabilizacji politycznej przyjdzie czas na stabilizację gospodarczą i to w takim, i w zupełnie nowym, i to w zupełnie nowym wymiarze. Może właśnie na początek w takim wymiarze, że ci inwestorzy, którzy się będą bali tam inwestować, to będą inwestowali blisko granicy po to, żeby mieć to bezpieczeństwo wytwarzania po naszej stronie, a, a tylko mieć handel po tamtej stronie.
Ważnym punktem obrad była również prezentacja dotycząca nowelizacji ustawy o specjalnych strefach ekonomicznych, która zaostrza przepisy dotyczące wydawania zezwoleń strefowych.
Sygnatariusze oświadczają, iż podpisaniem niniejszego listu intencyjnego uruchamiają inicjatywę, która docelowo ma doprowadzić do powstania i rozwoju klastra energetycznego Zielona Dolina Przemyśl poprzez stymulowanie współpracy pomiędzy przedsiębiorcami, lokalną administracją, placówkami naukowymi i badawczo-rozwojowymi, instytucjami otoczenia biznesu oraz innymi zainteresowanymi podmiotami. Zainicjowana dziś działalność klastra ma stworzyć platformę współpracy i koordynacji działań, które będą służyć rozwojowi przedsiębiorstw powiązanych z szeroko rozumianym sektorem energetycznym. List intencyjny podpisało dwadzieścia pięć podmiotów.